Okej, witam Was kochani na moim kanale. Coś mi się wyłączyło nagrywanie, jak już robiłam zadanie. Yy, dzisiaj robimy książkę pod tytułem. Miałam to robić, wiem, z moją koleżanką, ale się pokłóciłyśmy. Dobra, zaczęłam to robić. No niestety mi się wyłączyło nagrywanie. To jest różowy, to jest złoty brokatowy. Może nie widać, więc to pokażę jakoś tak. Mam nadzieję, że widać. To jest pomarańczowy, fioletowy, granatowy, morski, zielony. I ostatnio chcę zrobić ciupeńką srebrnego. Taki fajny. To jest srebrny. Mi się podoba. Nie wiem jak wam. Okej, i zadanie wykonane. Mhm. Tu są te dwa same, to są te same kolory. Wiem, nie miałam pomysłu. Mogłam w sumie dać żółty, ale to będzie w takim razie żółty i srebrny. Tak, troszeczkę żółtego i tak wymieszamy. To będzie sam żółty. O, lepiej. Uuu. I do śmietnika. Uwaga, uwaga, szukamy. Oho. Stwórz iro- irokeza. Pokoloruj, ponacinaj paski. Uczesz tego pana. To jest. Tutaj nie było napisane tego pana. To sobie dodałam. No okej, więc najpierw chyba pokolorujemy. Więc plastelinę odstawiam i biorę moje kredki. Yy, to jest mój kuferek. Jak nie widzieliście, to zapraszam Was do mojego filmu. Nie pamiętam już tytułu, ale mam nadzieję, że oglądaliście ten film. Tu mi tak będzie troszeczkę wystawało, ale co tam? Co tam, co tam? Magicznie zrobię, żeby to już się pokoloro, pokolorowało. Może mi teraz troszeczkę ucinać oczy, ale i nos, ale co tam? Raz, dwa, trzy, chodź!
To jest magia iluzji. O! Boję się. Jak to się stało? Ja umiem czarować. O, o, a. Byłam nagle tu, a potem stałam tu. Jestem magikiem. Jestem magikiem, hej. Jestem magikiem, hej. Pogniotło się. I przy okazji, jak czarowałam, to wyczarowałam sobie bigosik babuni. Mm. Pycha. No i co by tu jeszcze zrobić? Chyba zrobię to zadanie za moją koleżankę, bo miałam zrobić, ale wiem, że ona to chciała zrobić. Więc może jak się pogodzimy, Zuza, jeśli to oglądasz, to przepraszam. I mam nadzieję, że też mnie przeprosisz, że wiesz, co dokładnie powiedziałaś. I ta strona, tą stronę zachowam dla ciebie. Dobra. Mhm. Mhm. Gdzie to jest? Nie mogę tego znaleźć. No, no, no. O. Stwórz dzieło sztuki. Aha. Kupa. Nie. Pies z piersi. Nie wiem co. Co może być moim dziełem sztuki. Nie ma to jakieś przy odcinku, przy nagrywaniu. Hmm.
Okej. To będzie z dedykacją dla mojego kochanego tatusia. Podniosę to. Żebyście widzieli, że nie robię z internetu. Wiem, wiem, jak na razie to dziwnie wygląda. Ale zrobię to... Ojeny. Zrobię to ładnie. Powstaje mordka. O. Browki. Uwierzcie mi, to się trudno robi, bo ja patrzę z góry, żebyście wy to widzieli. Jak na razie już ładnie z tych piersi wyszedł mi piesek. Piesio. Piesio. Jest piesio, jest. I za chwileczkę, żeby nie było, że tej zakrętki, którą wyplułam, nie poniosę. Jest na odcinku, podniosłam. Chowam ładnie to. Opa. Mniam. Mm. To. Muszę jeszcze coś narysować, bo coś takiego pustego to niezbyt ładnie. Kupiłam sobie takie chipsy. Chipsy. Chipsy powiedziałam. <laughs> Chipsy. Kupuję je ogólnie. Mój tata je czasami jadał. Je, może. Jak byłam z tatą w Anglii ogólnie, to jedliśmy te chipsy, bo mi smaku.
Bo mi smakują. Yy, są też tutaj w Polsce, w różnych sklepach spożywczych. Tutaj akurat jest puste pudełeczko, ale sobie je zachowam. Tutaj wetnę dziurkę i będę miała taką skarboneczkę, ale już nie o tym. Pomyślałam, że sobie narysuję tą buzieczkę. Więc zaczynamy. Tylko już nie przy was teraz. Znaczy, żebyście wy tego nie widzieli, bo mi jest tak niewygodnie. I ogólnie dużo tych buziek będę robiła. Ale ładne kółko mi wyszło, to to muszę pokazać te kółeczko. Takie równiutkie. Ale w sumie troszeczkę jego fryz chyba zmienię. Nie obrazicie się na mnie? No i co, panie wąsaty? Hmm, jak ładnie. On będzie różowy. Myślę, że wam się spodoba to, co narysuję. Tylko ja tą muszkę pokoloruję. W sumie tu jest też pokolorowana, ale nie zrobię takich pomarszczeń na tej muszce. I innemu zrobię włoski. Znaczy podobne. Skończyłam. Nie wiem dlaczego, ale on nie ma takiej buźki uśmiechniętej. Porównanie, proszę Państwa. Myślę, że udane to jest. Tak jest. Hapsik. Jedziemy dalej. Różowym było, fioletowym było. Czas na niebieski i kończymy to zadanie. Hmm. I chyba ogólnie ten odcinek. Hmm.
Już. To jest minka, którą wy wszyscy znacie. A dokładnie to jest X D. Tak to można. Tak to można. Z każdej strony to jest X D albo D X. Ale ogólnie pisze się X D. Pierwsze X, drugie D. Mhm. Mhm. Dobrze. Powoli będziemy chyba kończyć ten odcinek. Ale może myślę, że jakieś zadanie jeszcze chyba zrobię. Hmm. Tak jest. To zrobię i do Was wrócę, jak to zrobię. A tutaj piszę: dorysuj, za kogo przebrał się Fafik. Dobrze, to do Was wracam za chwileczkę.